Jedną z funkcji, która odróżnia aparaty dla amatorów od tych dla profesjonalistów, jest zapis na dwie karty pamięci. W dzisiejszym odcinku nie będę skupiał się na teoretycznych rozważaniach, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto powie: panie, kiedyś to były tylko aparaty na jedną kartę pamięci i jakoś to było. Być może któryś z nich kiedyś nie oddał w pełni materiału, na przykład ze ślubu, ale przynajmniej było tanio. Pokażę Wam dzisiaj natomiast, w jaki sposób ustawić swój aparat umożliwiający zapis na dwie karty pamięci, aby w pełni wykorzystać możliwości tej funkcji. Ja nazywam się Hubert Multana i witam Cię na moim kanale, gdzie opowiadam o sprzęcie do filmowania i fotografii. Zanim jednak zaczniemy, krótki disclaimer. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka Angelbird, która podesłała mi karty pamięci, które zostaną u mnie na własność, dlatego oznaczam ten film jako sponsorowany. Jeżeli już kupiłeś aparat umożliwiający zapis na dwie karty pamięci, na przykład Canon R sześć Mark dwa, z którego ja korzystam na co dzień, między innymi do nagrania tego odcinka, to powinieneś także dokupić dwie karty pamięci, aby w pełni wykorzystać jego możliwości. Oczywiście aparatów na rynku, które umożliwiają taki zapis, jest więcej. Mowa tutaj między innymi o Fujifilm X T pięć, Nikon Z pięć czy bardzo popularny w naszym kraju nad Wisłą Sony A siedem trzy. Tak naprawdę praktycznie każdy wiodący producent sprzętu fotograficznego ma w swojej ofercie aparaty, które umożliwiają taki zapis. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rynku, Angelbird stworzyło bardzo sprytny zestaw dwóch kart pamięci pochodzących z jednej linii produkcyjnej, co ma gwarantować jak najbardziej wydajną pracę w trybie podwójnego zapisu. Oprócz tego, że w ofercie znajdziemy dedykowane zestawy do Canona, Sony, Nikona czy Fuji, mają one jedną bardzo ważną cechę, a mianowicie zestaw dwóch kart jest tańszy niż kupno dwóch kart osobno. Podstawowe pytanie: po co korzystać z zapisu na dwie karty pamięci, w jaki sposób ustawić aparat i tak naprawdę czy ma to jakieś plusy i minusy? Postaram się odpowiedzieć na te pytania. Natomiast muszę dodać, że w zależności od trybu, w jakim będziemy pracować, ta sytuacja może być nieco inna, ale postaram się opowiedzieć o wszystkich z nich. Pierwszy system, jaki mamy do wyboru, to zapis odrębny. Po włożeniu do aparatu dwóch kart pamięci i po aktywowaniu tego trybu zdjęcia domyślnie będą robione na karcie pamięci numer jeden, a filmy na karcie pamięci numer dwa. Jeśli po aktywacji tej funkcji któraś z kart znajdzie się poza aparatem, no to zapis na nią nie będzie możliwy. Dlatego polecam włączyć sobie dodatkowo funkcję ochronną, która uniemożliwia robienie zdjęć, jeżeli nie posiadamy włożonej karty pamięci. Canon R sześć Mark dwa jest aparatem hybrydowym z przełącznikiem trybów foto i wideo, więc jeżeli przełączymy sobie tryb na fotograficzny, to mamy do wyboru łącznie cztery tryby. Pierwszą z nich jest zapis standardowy. W tym trybie sami wybieramy już z menu podręcznego aparatu, czy korzystamy obecnie z karty numer jeden, czy z karty numer dwa i tyczy się to zarówno do zapisywania materiału na karcie, jak i przeglądania materiałów już na karcie. Automatyczne przełączanie od standardowego trybu różni się tym, że gdy mamy ten tryb aktywowany, to gdy skończy nam się miejsce na wybranej karcie, aparat automatycznie przerzuci nas do drugiej karty. Zapis odrębny jest trzecim trybem, w jakim możemy pracować. Umożliwia on równoczesny zapis na dwie karty pamięci, przy czym mamy tutaj możliwość wyboru, jakiego typu pliki zapisywane są na jakiej karcie. Możemy tutaj sobie na przykład ustawić, że na karcie numer jeden zapisują nam się J P G, a na karcie numer dwa rawy i są to te same zdjęcia. Oczywiście w tym trybie szybciej skończy nam się miejsce na karcie z rawami, natomiast mimo tego, że będziemy jeszcze mieli miejsce na karcie z J P G-ami, to aparat i tak pokaże nam informację, że karta jest już pełna. Ostatnia opcja do wyboru to zapis równoległy i w tym trybie zapisuje nam się na obu kartach dokładnie ten sam materiał. Po przełączeniu aparatu na tryb filmowania mamy bardzo podobną sytuację z pominięciem trybu zapisu odrębnego, która właśnie w przypadku filmowania nie jest dostępna. Oczywiście jestem sobie w stanie wyobrazić każdy rodzaj zastosowania tych trybów, bo jeden właśnie chce mieć porządek i osobno zdjęcia, a osobno filmy, a ktoś inny może na przykład właśnie chcieć mieć pełną kontrolę nad tym, na której karcie akurat pracuje. Ktoś inny jeszcze na przykład nie chce inwestować zbyt dużo pieniędzy w karty pamięci, posiada tylko dwie i jadąc na wakacje ma do dyspozycji ograniczoną przestrzeń na kartach pamięci, więc na przykład właśnie chce sobie ustawić tryb automatycznego zapisu i nie przejmować się tym, że miejsce na jednej karcie się skończy, bo aparat automatycznie przerzuci się na tą drugą. Ogólnie rzecz biorąc jednak najpopularniejszą i według mnie najlepszą funkcją, jaką możemy wybrać w przypadku posiadania dwóch kart pamięci, jest zapis równoległy. Nieważne, czy jest to reportaż, ślub, urodziny, impreza komercyjna, fotografia hobbystyczna, zawsze będziesz miał do swojej dyspozycji backup zdjęć czy filmów, które właśnie zrobiłeś. Jeżeli z jakiegokolwiek powodu pliki uszkodzą się na karcie, nie zapiszą się w sposób poprawny, zgubisz kartę, uszkodzisz ją, nie wiem, przy chociażby podpinaniu karty do zewnętrznego czytnika, zawsze będziesz miał do dyspozycji drugą kartę dokładnie z takim samym materiałem. To rozwiązanie wpływa przede wszystkim pozytywnie na bezpieczeństwo Twoich danych, ale także na Twój komfort psychiczny, no i Twoich klientów, jeżeli robisz zdjęcia komercyjne. Minusem jest oczywiście no, naturalnie dwukrotna ilość danych, którą musimy przetrzymywać, archiwizować, ale warto odnotować, że żyjemy w czasach, kiedy Pojemność kart, dysków jest olbrzymia i tak naprawdę najtańsza w historii. A jeżeli tak jak ja, pracujesz przy filmie, przy zdjęciach komercyjnie, negocjujesz z klientami, przedstawiasz swoją ofertę, to uwierz mi, że w takiej ofercie, w trakcie negocjacji od razu poinformowanie klienta, że masz backup zdjęć, filmów, które dostarczasz, działa korzystnie. Uwierz mi, coś takiego śmiało można zawrzeć w wycenie i jest to punkt, w którym możesz wynegocjować dla siebie odrobinę lepsze warunki i stawiasz siebie przed klientem w zdecydowanie lepszym świetle, bo już na wstępie pokazujesz mu, że on jest dla ciebie ważny i zależy ci, żeby wszystko poszło jak najlepiej. Może taki punkt w trakcie przedstawiania wyceny, w trakcie negocjacji sprawi, że wynegocjujesz lepszą stawkę dla ciebie, a może sprawi, że w ogóle dostaniesz to zlecenie. A ty korzystasz z takiego zapisu na dwie karty pamięci? Daj znać w komentarzu. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się ciepło. Pozdro.